Cześć, dzisiaj opowiem Wam o nowej grze od Muduko, którą są Oskubani. W grę zagracie od trzech do siedmiu graczy od ośmiu lat. Grę do recenzji podesłało Muduko, za co bardzo serdecznie dziękuję. Tak gra wygląda w pudełku, a teraz pokażę Wam, jak się w nią gra. Przygotowanie do gry zaczynamy od położenia na środku stołu trzech kur: różowej, zielonej i fioletowej. Następnie w talii kart szukamy karty księżyca i na razie odkładamy ją na bok. I teraz losowo, bez podglądania, bierzemy dziesięć kart. Do tych dziesięciu kart wtasowujemy kartę księżyca. Na razie te karty odkładamy. Ponownie bierzemy ten cały stos i go dokładnie tasujemy. I teraz do tego stosu dokładamy od spodu te dziesięć kart razem z księżycem i kładziemy je u góry naszych kur. Ostatnie co robimy, to każdemu z graczy rozdajemy po cztery karty. I w tym momencie gra Oskubani jest gotowa do rozgrywki. A co jest jej celem? Zdobycie pięciu kart, jeśli gramy w trzy osoby, lub czterech kart, jeśli gramy od pięciu do siedmiu graczy, kur tego samego koloru w naszym kurniku. W swojej turze gracze będą mogli albo pójść do kurnika, czyli zagrać dowolną kartę z ręki, usunąć fałszywą kurę, o której jeszcze za chwilkę powiem, jeśli ona się pojawi, albo odrzucić tyle kart z ręki, ile chcą, na stos kart odrzuconych i dobrać tyle kart na rękę, żeby znowu mieć ich cztery. Albo też będą mogli odwiedzić łąkę. Łąka to są te trzy kury i gdy do nich pójdziemy, to możemy wymienić jedną naszą kurę z ręki na kurę z łąki. I taką kurę wymienioną możemy albo wziąć na rękę, albo położyć do naszego kurnika, albo odrzucić. Ale uwaga, w kurniku nie mogą być trzy takie same kury. Ważne też jest to, że po wymianie kury nie możemy dobrać karty na rękę. W zagraniu karty z ręki dobieramy karty ze stosu dobierania, chyba że dana karta nam tego zabrania. Karty kur zawsze kładziemy od lewej do prawej. Jeśli w kurniku mamy kurę i ktoś nam zagra do naszego kurnika fałszywą kurę, to taką fałszywą kurę możemy w kurniku usunąć. Niestety razem ze swoją prawdziwą kurą. I takie dwie karty kładziemy na stos kart odrzuconych. Mając fałszywą kurę nie możemy wygrać gry, dlatego też musimy ją usunąć. W kurniku może być tylko jedna fałszywa kura. Innym sposobem pozbycia się fałszywej kury jest zagranie karty psa, którą zagrywamy, gdy mamy fałszywą kurę. I taką fałszywą kurę razem z psem kładziemy na stos kart odrzuconych. Kolejną kartą jest karta Dziobiący Komandos. Tej nie kładziemy w kurniku, tylko nad kurnikiem. Dziobiący komandos chroni kury przed lisami. Gdy ktoś rzuci kartę lisa, to lis atakuje każdego poza graczem, który go rzucił. Jeśli mamy dziobiącego komandosa, to lis zjada dziobiącego komandosa, a nie kurę. I taką kartę kładziemy na stos kart odrzuconych. Jeśli nie mamy dziobiącego komandosa, to niestety lis zjada naszą kurę. I taką kurę niestety musimy odrzucić. Poza zwykłymi kurami mamy też kury zakręcone, które są naszymi jokerami i zastępują nam dowolny kolor kury. Ale uwaga, w kurniku może być tylko jedna zakręcona kura. Kolejną kartą jest karta uciekające kury. Gdy gracz ją rzuci, to wszyscy poza graczem, który ją rzucił, muszą jak najszybciej ją dotknąć. Ten gracz, który zrobi to jako ostatni, niestety musi pozbyć się swojej ostatniej kury. Karta złodzieje pozwala nam ukraść kurę innemu graczowi. I taką kurę mogę albo dołożyć do swojego kurnika, albo wziąć na rękę, albo odrzucić. Jednak po zagraniu karty złodzieje nie dobieramy karty ze stosu kart dobierania. Ostatnią kartą jest karta tornada, która pozwala zamienić się kartami. Gracz, który ją rzucił, decyduje, czy zamieniamy się w prawo kartami, czy też w lewo. Po zagraniu tej karty na końcu swojej tury nie dobieramy karty ze stosu. A teraz zapraszam Was na przykładową, pełną rozgrywkę, która będzie bardzo nietypowa, bo razem ze mną będą grać dwa czaty G P D. Jeden z telefonu, a jeden z komputera. I pewnie pomyślicie, ale zaraz, przecież mówiłaś, że jest tutaj karta, którą jeśli rzucamy, to inni gracze muszą bardzo szybko dotknąć. A przecież czat G P D nie ma rąk. Macie rację, dlatego też do tej karty będę używać kości. I będę rzucać za jednego czata i za drugiego. Im niższa liczba, tym szybciej czat G P D dotknął karty. I w taki sposób to rozstrzygnę. Żeby było jeszcze ciekawie, to to co będą mi pisać, będzie czytać inny głos wygenerowany komputerowo. I głosem tego czatu G P D będzie Emma, a tego głosu G P D z telefonu będzie Izabela. To tyle, jeśli chodzi o informacje, a teraz zapraszam Was na pełną, przykładową rozgrywkę. Grę rozpoczyna gracz, który najlepiej udaje kurę. I tu myślę, że ja jestem lepsza. Sami zresztą ocencie. Ko, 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 ko. Także ja zaczynam i zaczynam od zielonej kury.
Zagrywam, dobieram i zobaczmy, co zrobi Emma.
Zagrywam zieloną kurę, trzeba budować kurnik na zwycięstwo. I dobieram kartę na rękę.
To teraz zobaczmy, co zrobi Izabela.
Zagrywam kartę Tornado i wymieniam się kartami zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Anastazja, teraz ty.
Ja, słuchajcie, pójdę na łąkę i wymienię czerwoną kurę na zieloną. I to tyle, jeśli chodzi o moją turę. Czas na Emmę.
Zagrywam kartę uciekające kury, zobaczymy, która z was straci kurę. I dobieram kartę.
Okej, Emma rzuciła uciekające kury. Normalnie szybko się tą kartę dotyka, ale jak wiadomo, Izabela nie ma rąk, więc użyję kości. Rzucam najpierw za siebie, ok, trójka i za Izabelę. Ok, jeszcze raz rzucę, bo nie widzieliście. Czwórka. Czyli mi pierwszej udało się dotknąć karty, a Izabela w sumie nic nie traci, bo nie ma kury, więc nic się nie dzieje. Kartę oczywiście odrzucam i zobaczmy, co na to Izabela.
Zagrywam kartę uciekające kury, zobaczymy, kto straci kurę, ty Anastazjo, czy ty Emmo.
Okej, widzę, że czaty lubią uciekające kury. No to znowu biorę kostkę i rzucam za siebie i za Emmę. Najpierw za siebie, okej, piątka. I teraz za Emmę. Dwójka, czyli ja straciłam kartę.
Dobieram kartę na końcu tury.
I moja kolej. Ja mam tylko trzy karty. Zagrywam sobie kurę, dobieram nawet dwie karty, bo mogę, żeby mieć znowu cztery. Zobaczmy, co na to Emma.
W swojej turze wymieniam wszystkie karty z ręki, żeby spróbować dobrać coś bardziej użytecznego do mojego zielonego kurnika. Czekam na wasz ruch.
Zagrywam lisa i dobieram kartę.
O nie, zagrał lisy. No dobrze, to ja oczywiście nie mam komandosa.
Ja też usuwam kurę, bo nie mam dziobiącego komandosa.
Kartę tę oczywiście odkładamy i moja kolej. Ja zagrywam zieloną kurę, dobieram.
Zagrywam zieloną kurę, trzeba budować kurnik na zwycięstwo. I dobieram kartę na rękę.
Zagrywam zieloną kurę i umieszczam ją w swoim kurniku. Dobieram kartę, twoja kolej Anastazja.
Ok, mamy teraz taką sytuację. Wszyscy mamy zielone kury. Zobaczmy, co ja zagram. Ja będę niemiła i dam czatowi fałszywą kurę. Dobieram i zobaczmy, co na to Izabela.
W takim razie pozbywam się fałszywej kury i zielonej kury, odrzucając je. Twoja kolej, Izabela.
Zagrywam zakręconą kurę. Mogę to wygrać. Na końcu tury dobieram kartę.
Ja sobie odrzucę trzy karty Dobiorę trzy i na tym kończę turę.
W takim razie zagrywam różową kurę i dodaję ją do mojego kurnika. Dobieram kartę, by mieć ich znów cztery. Twoja kolej, Izabela.
Zatem zagrywam fałszywą kurę, przekazując ją Emi. Może to sprawi, że będzie miała trudniej. Pobieram kartę i teraz ty, Anastazja.
Okej, się porobiło. Czat przeciwko czatowi, no dobrze. Co ja mogę w takim razie? I ja, słuchajcie, zagram komandosa, będzie mi chronił kury. W razie czego, gdyby któryś z czatów chciał mi kurę zabrać, to mam obrońcę. I dobieram. I zobaczmy, co zrobi Emma.
Zagrywam komandosa, żeby chronić moje kury przed atakami. Na koniec dobieram kartę. Izabela, twoja kolej.
Okej, nie pozbywa się fałszywej kury, tylko zagrywa komandosa, no dobrze.
Skoro wszyscy mają dziobiącego komandosa, to też go zagram do ochrony moich kur przed potencjalnymi atakami lisów. Dobieram kartę. Anastazja, twój ruch.
Okej, czyli wszystkie kurniki są chronione. Ja w takim razie zagram sobie na spokojnie zieloną kurkę i zobaczmy, co zrobi Emma.
W takim razie zagrywam różową kurę i dodaję ją do mojego kurnika. Dobieram kartę, by mieć ich znów cztery. Twoja kolej, Izabela.
Zagrywam zieloną kurę, mam trzy kury w kurniku, pobieram kartę i twoja kolej, Anastazja.
Więc ja rzucam uciekające kury i sprawdźmy, który z czatów szybciej dotknął tej karty. Rzucam najpierw na Emmę. Niestety wypadła szóstka, więc ona traci kurę. Te karty też oczywiście odkładam. Dobieram sobie kartę.
Czas na mój ruch. Wymieniam wszystkie karty z ręki, żeby spróbować coś bardziej przydatnego.
Staram się grać fair i dbać o atmosferę zabawy. Zawsze miło jest mieć fajną grę, nawet gdy sytuacja się zmienia. Więc nie zagram fałszywej kury do kurnika Anastazji, tylko wymienię wszystkie karty. Może to pozwoli mi zdobyć zielone kury. Twoja kolej, Anastazja.
Wszyscy moi oponenci karty tylko wymieniają, więc ja też swoje wymienię. I która idzie do Emmy.
W takim razie zagrywam różową kurę i dodaję ją do mojego kurnika. Dobieram kartę. Izabela, twoja kolej.
Zagrywam złodzieja i kradnę jedną z twoich zielonych kur w kurniku, Anastazjo. Teraz mam cztery zielone kury w kurniku. Kończę turę. Twój ruch, Anastazja.
O nie, Izabela mi zabrała jedną kurę, złodziejka. No dobrze, zobaczmy, co ja tutaj mam. Wiem, że mogłabym być niemiła i zabrać jej tą kurę, ale wiecie co? <laughs> Zrobię inną rzecz i wymienię karty. W sensie wymienię karty między zawodnikami, więc rzucam sobie tornado i wymieniam karty na lewo. Więc moje karty dostaje Emma, a ja dostaję karty Izabeli. Emmy karty dostaje Izabela.
Mój ruch. To zagrywam złodzieja i kradnę jedną zieloną kurę od czata z telefonu. Ukradzioną zieloną kurę odrzucam, nie biorę jej na rękę. Czekam na twój ruch, Izabela.
Widzę ostra rywalizacja między dwoma czatami. Co na to Izabela?
Wymieniam znów karty, może to pozwoli mi zdobyć zielone kury. Twoja kolej, Anastazja.
Okej, znowu wymiana kart, a ja zapomniałam tornada odłożyć, także od razu ją odłożę. Ja zagram zakręconą kurę i dobieram dwie karty, żeby mieć znowu cztery.
Mój ruch. Zdecydowanie zagram kartę lisa, aby usunąć komandosów i otworzyć możliwość dalszej gry. Dobieram kartę.
Mamy lisa, więc usuwam komandosa.
Ja też usuwam dziobiącego komandosa, niestety, ale przynajmniej nie straciłam kury i nadal mam ich trzy.
Kartę lisa oczywiście też usuwamy.
Moja kolej, zagrywam tornado. Wymieniam się z wami w prawo, mam nadzieję, że uda mi się zdobyć coś, co pomoże mi w tej grze.
Okej, wymieniliśmy się kartami,
Czy mogę teraz ja zagrać?
ale teraz jest moja kolej.
Wiem, ale mogłabyś zrobić ten wyjątek i dać mi teraz zagrać.
No dobrze, zagraj za mnie.
Dziękuję.
Niespodziewanie tura idzie do Emmy.
To zagrywam złodzieja i kradnę jedną zieloną kurę od czata z telefonu. Ukradzioną zieloną kurę odrzucam. Czekam na twój ruch, Izabela.
Aha, Emma mi się władowała w turę, żeby zaatakować Izabelę. Okej, <laughs> okej.
Jestem blisko zwycięstwa, nie będę atakować Emi, zamiast tego zagram zieloną kurę.
Okej, taką mamy sytuację, więc teraz w końcu moja tura. U, ja mam bardzo dobre karty, od razu zagrywam zieloną kurę i tura idzie do Emmy.
To zagrywam zakręconą kurę do kurnika i dobieram kartę, by mieć ich cztery na ręce.
Okej, zakręcona kura, więc rzucam kostką za siebie najpierw. Piątka, zobaczymy, czy będzie szóstka u Izabeli. Tak, była szóstka u Izabeli, więc ona traci kartę. Ja zagrywam oczywiście kolejną zieloną kurę i liczę na kurę. Oj, niestety nie kura. Jeszcze jedna kura i wygram, także trzymajcie kciuki.
Zagrywam psa i pozbywam się fałszywej kury z mojego kurnika.
Na koniec tury dobieram kartę. Twój ruch, Izabela.
Zatem zagrywam fałszywą kurę, przekazując ją Emi. Może to sprawi, że będzie miała trudniej. Pobieram kartę i teraz ty, Anastazja.
Ja zagrywam złodzieja, kradnę tę kartę i tym samym wygrywam grę.
Gratulacje, fantastycznie, że wygrałaś.
Gratulacje! Fantastyczna gra i świetnie się bawiłam.
Gdyby ktoś odsłonił kartę księżyca i byłby remis, to wygrywa gracz, który ma dziewiącego komandosa. Jeśli nadal jest remis, to wygrywa gracz, który nie ma fałszywej kury. A jeśli nadal jest remis, to gramy jeszcze raz, żeby go rozstrzygnąć. Gdyby żaden z graczy nie miał pięciu kur, to wygrywa gracz, który ma ich najwięcej. To była <laughs> bardzo ciekawa rozgrywka, zwłaszcza że oba te czaty miały zupełnie inną strategię. Czat z kompa był bardziej agresywny, a czat z telefonu był bardziej łagodny. Także tak wyglądała pełna rozgrywka w grze Oskubani od Muduko, któremu bardzo dziękuję za jej podesłanie. Słuchajcie, gra jest bardzo fajna, zabawna, szybka. Bardzo podoba mi się w niej to, że mamy tutaj ten księżyc, co powoduje, że rozgrywka, nawet jeśli będzie dłuższa, to będzie miała zakończenie. I to bardzo mi się podoba, bo nie mamy tutaj takiego czegoś, że gramy cały czas, cały czas i nie może ta gra się skończyć. Nie. Mamy tutaj ten księżyc, więc jak go odkryjemy, to gra automatycznie się kończy, co jest bardzo dużą zaletą. Gra jest szybka, dynamiczna, ma proste zasady. Bardzo podoba mi się też negatywna interakcja, która utrudnia wygraną. Jeśli ta gra Wam się spodobała, to teraz możecie ją kupić z kodem OSKUBANI dwadzieścia procent taniej w sklepie Muduko. Oczywiście link do sklepu zostawię na dole w opisie. Dziękuję Wam za oglądanie tego filmu i jeśli on Wam się spodobał, to proszę zostawcie mi łapkę w górę, to Was nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!